WWF Polska po raz kolejny z regionalnymi dyrekcjami ochrony środowiska w Krakowie oraz w Rzeszowie oraz z Bieszczadzkim Parkiem Narodowym przeprowadza akcję rozdawania pastuchów, zestawów pastuchów dla ochrony stad hodowlanych przed wilkami oraz pasiek przed niedźwiedziami. Dzisiaj jesteśmy u pana Krzysztofa w Tyliczu w południowej Małopolsce, gdzie przekazaliśmy i razem z panem Krzysztofem oraz z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska w Krakowie montujemy i przygotowujemy zestaw pastuchów dla ochrony pasieki.
Zainteresowanie zarówno od strony pszczelarzy, czy hodowców owiec, czy innych zwierząt gospodarskich otrzymaniem takich zabezpieczeń jest bardzo, bardzo duże. My w zasadzie co roku dostajemy około kilkunastu zgłoszeń z prośbą o przekazanie nieodpłatnie takich zabezpieczeń, więc odbiór tego typu działań jest bardzo, bardzo pozytywny i mamy sporo chętnych, którzy chcą współpracować z nami i zabezpieczać swoje pasieki czy stada.
Posiadam pasiekę i w zeszłym roku miałem szkodę od niedźwiedzia. Jeśli chodzi o elektryzator, używałem go do innych celów. Miałem kiedyś hodowlę owiec, mam malutki stawik i bardzo sprawdza się przy zabezpieczeniu przed wydrą. A moi koledzy starsi, którzy pamiętają częstsze ataki niedźwiedzi, ponieważ w latach 80., 90., już mówimy tamtego wieku, te ataki były częstsze. Zabezpieczali w ten sposób pasieki. I po tym pierwszym ataku, który mi się przydarzył w zeszłym roku, od razu w następny dzień po tym, jak to stwierdziłem, postanowiłem to zabezpieczyć i następnego ataku nie było. Nie wiem, czy to był efekt ten, czy nie, ale do wszystkich innych zwierząt to bardzo, że tak powiem, działa, odstrasza i myślę, że tak samo dla niedźwiedzia.
Wszystkie zestawy, które udało nam się zakupić przez WWF Polska, zostały sfinansowane z projektu 1%, który po raz kolejny działa i dobrze funkcjonuje w Fundacji WWF Polska.